Widzew Łódź, Motor Lublin. Zapraszam na kompaktowe kulisy. Motor od początku wulgarny. Kibice z Lublina wypełnili sektor gości niczym kurczaczki, koszyczki wielkanocne. Widzewskie pisanki na murach. Wiosna, ach to ty. To co? Teraz nagrywki pod stadionem. Światełko w tunelu. Przeżyjemy? Ile to jest roboty. Dobra, zaczynajmy to spotkanie. Na trybunach dopingi z dwóch stron. Nasz czas jest teraz. No albo za chwilkę. Nie ma piro, nie ma imprezy. Świąteczne wymiany uprzejmości. Motor z wątpliwego karnego. I mamy jeden do jaja. Po przerwie sporo emocji. Piękny gol Cybulskiego, ale sędzia nie uznał. Widzew mistrzem jest. Tobie dałem serce swe. Ale to jest klimat. Strzelam bramkę, ale ostatecznie przegrywamy. 1-2. Dotarłeś do końca? Zostaw kom o treści Klimat Trybun. Spokojnych świąt!